Punktu dziesiątego. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od środków transportowych. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Materiały macie Państwo dostarczone. Otwieram dyskusję w przedmiotowej sprawie. Nie ma chętnych do dyskusji. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowia-, do głosowania. Projekt uchwały Państwo macie. Proszę wyrazić swoje zdanie. Podjęcie uchwały w sprawie określenia wysokości stawek podatku od środków transportowych. Kto z Państwa jest za, zechce przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, przycisk przeciw. Kto się wstrzymuje, przycisk wstrzymuje się. Stwierdzam, że za głosów było dwadzieścia, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Uchwała została przyjęta. Dziękuję.